Szkoła sportowa jako jedna z pięciu placówek oświatowych w naszym mieście otrzymała środki z programu Posiłek w szkole i w domu na doposażenie kuchni i stołówki. Nowe sprzęty dotarły już do szkoły i służą przygotowywaniu obiadów dla uczniów. To m.in. piec konwekcyjno-parowy, robot planetarny, zmywarka, wyparzarka, sześciopalnikowa kuchnia gazowa czy okap.
Więc nowoczesny, wspaniały sprzęt razem z naczyniami, z sztućcami, z garnkami.
Nowe urządzenia nie tylko usprawnią pracę w szkolnej kuchni, gdzie wydaje się codziennie ponad 160 obiadów, ale także pomogą uczynić posiłki zdrowszymi.
Te jajka to już nie są smażone, tylko już z pieca konwekcyjno-parowego, wszystko jest zdrowsze, a dla dzieci to jest bardzo ważne i dla rodziców.
Remont kuchni szkoła przeprowadziła własnym sumptem 3 lata temu, więc dofinansowanie przeznaczone zostało wyłącznie na zakup sprzętu. Nowe wyposażenie kuchni w szkole sportowej kosztowało ponad 50 tysięcy złotych. Większość środków pochodzi z dofinansowania, 20% kwoty dołożyło miasto. W najbliższych dniach z odnowionych kuchni i stołówek będą cieszyć się jeszcze cztery mysłowickie placówki, szkoły podstawowe nr 9, 10 i 15 oraz zespół szkolno-przedszkolny nr 2.
Pięć szkół podstawowych otrzymało dofinansowanie w ramach rządowego programu Posiłek w domu i w szkole na kwotę blisko pół miliona złotych.
Te placówki miały do rozdysponowania po około 100 tysięcy złotych i tu również wkład własny miasta stanowił 20%. Pozwoliło to nie tylko na zakup nowego sprzętu, ale również modernizację samych kuchni i stołówek. Przypomnijmy, że w ubiegłym roku ze środków z programu Posiłek w szkole i w domu skorzystała szkoła specjalna oraz jedynka i trzynastka.